Chwila. Gdzie my jesteśmy? Zygzak! Chłopaki, wstawajcie! No dobrze, chwila, gdzie my jesteśmy? Zygzak, wstawaj! Jeszcze chwilkę. Zygzak, wstawaj! Okej. Już jestem. Chwila, co się stało? Na moje oko chyba skądś spadliśmy. No tak, już pamiętam. Chwila, gdzie jest nieudany żołnierz? Tutaj. Już jestem. Coś się stało? Nieudany żołnierzu, słucham. Ty chyba nie żyjesz. Nie no, zobacz, jaki jestem żywy. Widzisz? Nieudany żołnierzu, ty na serio jesteś martwy. O nie, faktycznie. Chwila, co my teraz z tym zrobimy? Nie mamy pojęcia. Chwila, ktoś tu idzie. Kryjmy się. Ej, wy też to słyszeliście? Tak, chodźmy do hali głównej. Ktoś na pewno tam jest. Ja tu nic nie widzę, a wy? Ja tak. Niech pan się obejrzy. <gasps> To samochody. Wychodźcie stąd. Dalej, śmiało. Witajcie w naszych skromnych progach. Co was tu sprowadza? Nocny zygzak? Teraz mów mi strażnik portalu, ale o tym porozmawiamy później. Jak się tu znaleźliście? No wiesz, ja zostałem odmrożony przez tego złego tyrana i wielkiego wodza. Ja w ogóle nie zostałem zamrożony, a mnie odmroził przez przypadek. A ciebie co to sprowadza? Chwila, Rosół, to ty? Tak, to ja. Wróciłem. Wróciłeś? Chwila, to ty znasz te kasztany? No wiecie, to długa i skomplikowana historia. Szybko wam to wytłumaczę. Jestem tymczasowym wodzem tej wioski. Kiedyś było tu bardzo dużo kasztanów. Otóż moja historia sięga o wiele dalszych czasów, bo znaliście mnie kiedyś. Występowałem w wielu wyścigach, ale odkąd ten cały tyran i dziwny człowiek, bohater zmienił się w złego, no teraz zostałem tymczasowym wodzem wioski, dopóki Rosół nie wróci. Rosół, to ty jesteś wodzem? No, tak jakby. Zaraz wam wszystko wytłumaczę, tylko wejdźcie dalej.
Teraz nam to wszystko wyjaśnijcie. Otóż kilka miesięcy temu do naszej wioski przybył pewien korek wraz ze swoim dwuwymiarowym przyjacielem. Nasze kasztany z naszej wioski, gdyż było ich o wiele więcej, zaczęły z nimi rozmawiać, aż w końcu po prostu się stąd wyniosły. Powiedziały, że idą walczyć w jakiejś armii. No cóż, nie mogłem ich zatrzymać. A te trzy kasztany tutaj zostały. Rosół poszedł razem z nimi, ale jak widać, coś go tutaj sprowadziło z powrotem. No, tak jakby nie żyje. Jak to się stało? Później ci wytłumaczymy. Czy jesteś w stanie nam pomóc? Owszem. Uważam, że za te wszystkie nieszczęścia odpowiedzialni są właśnie ci dwaj typkowie, którzy przyszli do nas kilka miesięcy temu. Musimy cofnąć się w czasie i ich powstrzymać. Ty masz wehikuł czasu? Tak, jestem jego strażnikiem. Więc chodźmy. No i przy okazji będziemy mogli pomóc Rosołowi. Chodźmy wszyscy razem. Okej. O, jeszcze jedno. Kasztany, wy tutaj zostańcie. Ja ich tutaj oprowadzę i pokażę im coś. Okej. Dobrze, to jest nasz wehikuł czasu. Na początku pójdę tylko ja, Zygzak i ten pośrodku. Później pójdziesz Rosół, ty i ty. Okej? Okej. Dobrze. Mam pytanie. Co to jest tutaj za ten budzik? Co to w ogóle jest? To nie jest jakiś sam budzik. To jest część naszego wehikułu czasu. Tutaj ustalasz, gdzie chcesz polecieć, do jakiego czasu po prostu. Rozumiecie? Tak. Możemy jechać. Okej, chodźmy. Co się dzieje? To jest proces włączania. No więc portal odpalony. Możemy jechać. Okej, chodźmy. Pamiętacie kolejność? Tak. Rosół, zaprowadź ostatniego gościa do naszej przyczepy. Okej. Czyli mam pójść za Rosołem? Tak. Rosół, zaprowadzisz go? Okej. Okej. Jesteście gotowi? Tak. Chodźmy.